Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Bartek. Dzisiaj gramy w... Jasne, że w Mad Gun z... I pozdrawiam Ruzię, Aleksa i Ernesta. Ile dzisiaj mam łapek dobić? Macie 50 i kolejny odcineczek jutro. Jutro od razu o 13 będzie, albo o 14. Od razu. Więc zaczynajmy grę. Więc jak widzicie, pijany kurczak. O, i Kubę pozdrawiam. Pozdrawiam też szczególnie Kubę. Jasne, że też Kubę. Gramy z typami. Jak widzicie, wszystkich tu rozniosę. A czemu mam nie roznieść? I na easy ich rozniosę. Ej, a wy mi przypominajcie, że muszę się odzywać, bo ja tak czasami zapominam. Bo też nie chcę się też tak na razie nagrywać, ale nagram dla was. Mój cały trud.
Ojca widziałam, jechałam to w Wawrowie koło więzienia.
Możecie ten. Wbijajcie na mój ten. Wbijajcie sobie dzwoneczki. O, zostawcie dzwoneczek i łapę w górę. Kto zostawił łapę w górę, jest moim przyjacielem. OP, radzę. No to już mnie zabili. To od razu biorę amunicję i rozniosę ich. Ja w tą grę już gram od 2 dni, od wczoraj, ale fajna, polecam. Dobra, już trafiłem.
Która godzina jest?
Nie wiem. Babci mi się...
19:01.
Poczekajcie chwilę. Więc wróciłem. Przepraszam za tamto. Ale już będziemy grali. Dobra, typek zabity tu leży. Znów się pił. Dobra. Jest ty. Nice. X D D D D D D D D. Haha, headshot. No kurde, gdzie, skąd oni nawalają? No. XD. Dziwne, że go nie widziałem. Teraz obiecuję wam. Tyle ile zabić, tyle łap w górę ma być. Liczcie ze mną.
Albo nie tyle, ile ten zabić to tyle łapek w górę. Ma być 50. Proszę. A moja siostra Patrycja, jak gra w Granny, to nie może przestać grać. I ona się lubi bać. Jak zwykle. Dobra, ktoś idzie. Poczekajcie.
To jak kościele?
Jak widzicie, no już było.
Gdzie? W Osiecku? To tak daleko każdy jeździ, mówiłem, że w Nowej Wsi.
I od nowa na innej mapie.
A jutro.
Dobra, gramy o na cybermapie.
Każdy mi życzą?
Najlepiej. Poczekajcie chwilę. Przepraszam za tamto, ale moja matka i moja babcia nie chcą się uciszyć, ale już uciszyły. Ty lubisz chomiczka? Proszę bardzo, zwierzątko. Ha, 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 ha. Jestem youtuberem, ziemskim hakerem. Śpiewam sobie tak, bo lubię. Lubię. Jestem youtuberem, tutaj też cheaterem. Lubię nagrywać kanał. A jak wiecie, to mój pierwszy odcinek. Słaby chyba. Ale proszę, zostawcie mi jakąś łapę. Pierwszy raz nagrywam filma na YouTube. Będzie trwało to do 18 minut. Wiem, że chcecie więcej, ale nie mogę. No, to idziemy do gry. Elo, elo. O kurde! Plecy typie, uważaj. XD zbugował się. Jak widzicie, bugowane. Tu są cele. Dołączajcie szczególnie w Clash Royale, jak macie, do Nowej Wsi. Dobra, wracamy do gry. Gdzie oni? O, jest typek. Dostał. O, i koniec gry. Jak zwykle.
No, tak samo.
I wbijajcie też na kanał Alex Wieczorek.
Wpadłem z samochodu do domu, to rano kobieta mi otworzyła.
Ja będę miał Bartek Traczyk.
Nie, kawałek, tak to by podjechał od samochodu. Tak rap ubił, że bałam się, że szyby powybiła.
Najlepiej. Bum, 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 bum. O, laboratorium to jest. Jak nie myślałem. Dobra. No to gramy. Mam ananasa, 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 ananasa.
3 piętro zapytałam. Rano włączyłam i
Sobie gram i mogę grać.
on sama nie może iść.
Ananas, ananas. Uwaga.
Dobra. Kurde, jakieś gówno mi się tu zrespiło. Dobra. Idziemy napierdalać. Mleko, koko. Lubię mleko, koko. Kto lubi mleko czekoladowe, kto lubi mleko waniliowe.
To dajcie łapkę w górę.
W górę. Właśnie. Kto lubi mleko, daje łapę w górę i dzwoneczka i suba. Jasne, że tak. Oj, wbijajcie na Yoshi. Na Versusa Pro. Aha, XD.
A szkoda, że nie sprzedajesz koszulek.
Sorry, Toruśka. Nie.
Właśnie.
Dobra, nagrywam dalej.